Witajcie. Dzisiaj odcinek o rybie, która mnie urzekła swoim zachowaniem. Jest to ryba spokojna, ciekawska i lubiąca wpatrywać się w mieszkańców akwarium. Gdy zasiadam przed zbiornikiem i obserwuję moją rafę, czasami wydaje mi się, że ta ryba robi to ze mną. Nawet uda nam się wymienić spojrzeniami od czasu do czasu. Dzięki temu, że pozbawiona jest pęcherza pławnego, może położyć się na koralowcu i wpatrywać w to, co ją otacza. Także no, przesympatyczna ryba, naprawdę. U mnie w akwarium ta ryba ma swoje trzy schronienia, jakieś dwie dziury, czy też trzy i parę szczelin i tam sobie przesiaduje, wypatrując jakiegoś dobrego kąska jedzenia. Jeśli chodzi o odżywianie, to raczej nie ma z tą rybą problemów. Zjada od mrożonek po suchy pokarm, od pokarmów mięsnych po roślinne. Czy jest to łatwa ryba w hodowli? No jak najbardziej tak, jest to ryba przyjazna, żyjąca swoim życiem tak naprawdę. Może być agresywna tylko do przedstawicieli własnego gatunku. Wymaga zbiornika 200 litrów. Jeśli chodzi o cenę, na rybce znalazłem po 90 zł, ja kupowałem za 100, także raczej to nie jest duża kwota, a naprawdę ryba bardzo cieszy. To tyle na dziś. Cześć.